What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning.
Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zdegustujemy sobie piwo grodziskie, zwane też polskim szampanem. Oczywiście jest to piwo domowe mojej produkcji, warka z zacieraniem numer 14. Tych warek bez zacierania było kilkadziesiąt. Łącznie za mną już między 50 a 100 warek, w sumie wszystkie warki licząc, ale tych z zacieraniem no ta jest 14. Już jest ich więcej, ale ta jest 14. Coś więcej o tym piwie. Generalnie powiem Wam tak. Zakupiłem słody do tego piwa wędzone właśnie. Zakupiłem chmiel tomyski, żeby piwo było prawilne, grodziskie, takie jak należy, czyli właśnie na tym chmielu tomyskim i na słodach wędzonych. Pszeniczny wędzony oczywiście, z Weyermanna tutaj akurat był zamawiany. Natomiast co się okazało? Zamówiłem to i kupiłem sobie grodziskie w sklepie, oczywiście grodziskie, browar Grodzisk, i stwierdziłem, cholera, po co ja te słody kupowałem? Przecież ja nie jestem fanem pszenicznych piw i nie jestem fanem grodziskiego. Po co mi to było? No ale miałem słody, piwo zrobiłem, piwo uwarzyłem, słuchajcie. No ale po próbie tego grodziskiego ze sklepu stwierdziłem, że moje musi być chociaż bardziej charakterne i musi mieć troszeczkę więcej goryczki. Warka oczywiście 25 litrów. I teraz co nieco o ekstrakcie początkowym według przepisu na Brewfather receptury, bo przepis to ma babcia na pierogi, jak to kiedyś jeden z widzów w komentarzu mi napisał. 7,6 plato, 3,2% alkoholu, z tego miały być także lekkie piwo wakacyjne, mam nadzieję orzeźwiające. Jeżeli chodzi o IBU, celowałem tutaj w 30 tym chmielem, który dodawałem. Jest to tak na dobrą sprawę single hop, czyli tutaj tylko i wyłącznie był użyty chmiel tomyski, 40 gramów było w 60 minucie gotowania piwa wrzucone, 35 gramów na 15 minut do końca gotowania i 25 gramów na 3 minuty do końca gotowania na aromat. Ten chmiel tomyski miał alfa kwasów 4%, czyli zeszła tutaj tak naprawdę cała paczka chmielu właśnie na tą warkę, tak można powiedzieć.
Jeżeli chodzi o drożdże, no drożdże tutaj użyte były US05, czyli najbardziej neutralne drożdże, które nie powinny wnosić żadnych niechcianych aromatów. Także tak to było przy tym piwie. Co wyszło, zobaczymy. Czy wyszło z tego piwo bardziej charakterne niż to grodziskie, które dostałem w sklepie? No niemniej nie chcę tutaj krytykować grodziskiego, browaru Grodzisz i w ogóle, bo nie o to chodzi. Po prostu to jest piwo nie w moim guście, natomiast pamiętam kiedyś piwo grodziskie z czarnym bzem, ono miało niewiele ponad 2% alkoholu. Było bardzo dobre, bardzo wyraźne, fajnie się czuło ten czarny bez w nim. Było to super piwo, tak samo bardzo mi smakuje grodziskie White IPA. Natomiast jeżeli chodzi o grodziskie, grodziskie, flagowe piwo, no niestety nie jest to piwo w moim guście i sam się zastanawiałem, po co ja to warzę. No ale piwo tradycyjne, polski szampan. Co więcej, odnalazłem taką starą etykietę grodziskiego gdzieś w necie i chciałem też zamieścić na tej etykiecie te słowa, że piwo jest zalecane rekonwalescentom i osobom chorym na cukrzycę, konkretnie grodziskie. Natomiast jak wiemy, lekarze kiedyś też zalecali palenie tytoniu i to wszystko się zmienia. Oczywiście piwo w nadmiarze zawsze jest szkodliwe, tak jak każdy alkohol. Co do nagazowania tego piwa, to grodziskie powinno być bardzo nagazowane. Tak jak mówimy o nim polski szampan, powinno być to wysycenie bardzo wysokie. Ja boję się dawać dużo cukru do refermentacji do butelek, boję się, żeby ich nie rozsadziło, dlatego daję tak między 2,5 a 3 gramy cukru do refermentacji z reguły do swoich warek. W przypadku tego grodziskiego były to 3 gramy na półlitrową butelkę i zobaczymy, co z tego wyszło. Akurat to wysycenie, jeśli będzie tutaj niższe niż powinno być, nie będzie mi przeszkadzało, a w tym oryginalnym grodziskim z Grodzisza wcale nie czułem, żeby tam było jakieś mega duże wysycenie w porównaniu do jakichś, nie wiem, innych piw, które na półce możemy dostać. O, ale jest konkretne syknięcie. No i na pierwszy rzut się tutaj rzuca ta wędzonka. Nalejemy. Kieliszeczek jak do szampana, dlatego że właśnie grodziskie jest nazywane polskim szampanem, a nie chcę go też dzisiaj za dużo wypijać, bo mam nadzieję nagrać inne degustacje. Piwo bardzo jasne, choć mętne, bo tak jak mówię, no na słodzie pszenicznym, słód pszeniczny wędzony, taki jaki powinien być właśnie do piwa grodziskiego, wędzony dębem. Bardzo fajna, gęsta, bielutka, bielusieńka piana. Naprawdę, mega tu się to wytworzyło, także no wysycenie jest ok jak na Grodzisza.
I pierwsze co, to właśnie ta wędzoność tego słodu tutaj się rzuca. No i tak powinno być, to jest charakterystyczna cecha piwa grodziskiego. Nie czuć żadnych niepożądanych aromatów. Wędzoność jest bardziej wyraźna niż w grodziskim, które kupiłem w sklepie, także to na plus dla mnie do piwa domowego. No i próbujemy. Już w pierwszym łyku bardzo mocna goryczka. Jeśli miało być 30 IBU, no to czuję, jakby było więcej, naprawdę. Ale może właśnie przez to, że to piwo nie jest pełne, ono jest, no wiadomo, no tutaj z niskiego ekstraktu robione, więc ekstrakt 7,6 początkowy, IBU 30, może być wrażenie, jakby miało 50 czy 60 w jakimś piwie, które tego ekstraktu początkowego miało więcej i jeszcze trochę z tego ekstraktu tych plato zostało, a nie zostało wyżyłowane do końca. Nie jestem w stanie określić aromatu chmielu tomyskiego. Myślę, że on jest tutaj wyczuwalny, natomiast na tle tej wędzoności to tworzy jakąś tam, powiedzmy, całość, kompozycję. Nie jestem w stanie wyodrębnić tego aromatu teraz. W drugim łyku, o dziwo, z reguły w drugim łyku bardziej jest wyczuwalna goryczka, w drugim łyku jest ona już mniej wyczuwalna. Mam wrażenie, że się do niej po prostu przyzwyczaiłem już. Natomiast bardziej smakuje mi to piwo niż piwo zakupione w sklepie. Nie jestem fanem grodziskiego, natomiast jako takie piwo, które miałoby ugasić pragnienie w upalny dzień, zimne, niezbyt mocne, jak najbardziej ok. Ale chętnie też nim będę częstował. Wędzoność jest fajna, można ją pokochać lub znienawidzić, mam wrażenie, w piwie. W tym jest fajna, bo piwo jest dzięki temu z charakterem. Jeżeli chodzi o niską zawartość alkoholu, tylko na plus tak naprawdę. Można tego piwa wypić więcej, ugasić nim faktycznie pragnienie. Jeżeli chodzi o wysycenie, mimo tego, że dałem 3 gramy cukru do refermentacji, jest ono wysokie, takie jakie powinno być. Ogólnie, czy powtórzyłbym tą warkę? Nie będę fanem grodziskiego, więc raczej nie. Chyba że na życzenie kogoś. Jeżeli komuś by to bardzo zasmakowało, to wtedy tak.
Ale mogę odhaczyć kolejne piwo do mojej kolekcji i myślę, że wyszło ono poprawne w stylu i jeżeli chodzi o właśnie gatunek grodziskie, wyszło to bardzo poprawne piwo o bardzo fajnie zaznaczonej wędzoności charakterystycznej i fajnej goryczce. Nie będę się przechwalał, bo tak jak mówię, nie w moim stylu, więc więcej pochwał na jego temat nie będzie, ale jeszcze łyczek skosztuję, zanim schowam do lodówki. No naprawdę, fajna piana, jaśniutkie, wędzone. Jeśli jest ktoś fanem grodziskiego, to według tej receptury można je śmiało zrobić i wyjdzie lepsze niż to z Grodzisza. W moim subiektywnym odczuciu. Pozdrawiam, na zdrowie i cześć. Do zobaczenia, Jastrząb.